Gdy Jezus po pewnym czasie wrócił do Kafarnaum, posłyszeli, że jest w domu. Zebrało się tyle ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a On głosił im naukę. Jakie to jest piękne doświadczenie, jeśli Kościół jest wypełniony ludźmi, jest modlitwa wielu ludzi. Czasem chcemy się modlić w ciszy, żeby tylko ja i Bóg, żeby była taka cisza Kościoła. To jest też piękne, ale ma swoją moc, swoje piękno, swoją wielką duchową siłę modlitwa, kiedy jest Kościół wypełniony. Jak to jest piękne, kiedy Kościół jest wypełniony ludźmi na, na modlitwie. Czasem, zwłaszcza tutaj, to jest jakieś wielkie marzenie, żeby Kościół był tak wypełniony. Czasem się zdarza, ale to jest bardzo rzadko. Ale to też od nas zależy, czy ten Kościół będzie wypełniony, czy sami przyjdziemy i czy jeszcze kogoś przyprowadzimy. I o tym dalej w Ewangelii dziś czytamy. Wtem, wtem przyszli do niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował, i przez otwór spuścili łoże, na którym leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Pięknie, piękna jest ta przyjaźń tych ludzi, którzy przynieśli tego paralityka przed Jezusa. Oni bardzo się starali, żeby przynieść. Oni myśleli, rozmyślali, co zrobić, żeby przynieść. Kiedy widzieli, że jest mnóstwo ludzi i nie ma możliwości, żeby przynieść jeszcze paralityka. Sam, samemu trudno się przedrzeć, a jak jeszcze przynieść człowieka chorego? Ile rzeczywiście tych ludzi musiało być, że tak trudno było dojść do Jezusa. I oni wymyślili sobie, że rozebrali dach i spuścili Jezus, spuścili tego chorego człowieka przed Jezusa. Czy my tak się staramy, tak... Czy jesteśmy tacy uparci, tacy wytrwali w tym, żeby samemu przyjść przed Jezusa i jeszcze kogoś przynieść przed Jezusa? Czasem na przykład też i chorego człowieka. Czasem ktoś choruje, szukamy lekarza, szukamy szpitala, szukamy jakiegoś leczenia, ale czasem pytam ludzi, a, a księdza żeście zaprosili, a sakramenty człowiek przyjął, wyspowiadał się, w komunię przyjął, przyjął namaszczenie chorych. O nie, nie pomyśleliśmy. Nie pomyśleliśmy. Albo sami też na przykład widzimy, że tu Jezus odpuścił grzechy. Ci ludzie, można powiedzieć, przynieśli tego człowieka do spowiedzi.
On się nie spowiadał może, ale Jezus mu odpuścił grzechy, czyli, czyli to, co w spowiedzi. Czasem taki jest problem ze spowiedzią. Odkładamy spowiedź na później. I czasem jest takie tłumaczenie, że a księdza nie było w konfesjonale. To można pójść poprosić, że ksiądz wyszedł. A, albo kolejka długa do konfesjonału. I, ja, i od razu tak, to ja już później, to ja następnym razem przyjdę. I ten następny raz często się odkłada, odkłada. Nie jesteśmy wytrwali, nie jesteśmy uparci w tym dążeniu, żeby być przed Jezusem i też, żeby innego człowieka przynieść przed Jezusa. I też, żeby przyprowadzić. Może człowiek gdzieś się pogubił, może gdzieś odszedł od Pana Boga. Czy my staramy się jakoś do tego człowieka dotrzeć? Czy jest, przeżywamy za tego człowieka, martwimy się, czy jakoś staramy się z tej, z innej strony jakoś podejść, żeby no on jednak nawrócił się, żeby przyszedł do Pana Boga, żeby coś mu powiedzieć, żeby jakąś myśl posiać w jego sercu, jakoś z nim pogadać, może jeszcze coś mu włączyć, czy jakoś po, porekomendować mu jakiś, jakiś tam film, czy, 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 czy jakąś konferencję, czy jakąś książkę. Jakoś próbować z różnych stron dotrzeć do tego człowieka. Czy my tak się poddajemy, to jego sprawa, jego sprawa. Zostawiamy go. Często jeśli chodzi o na przykład zdrowie człowieka, to my będziemy go namawiać, żeby on poszedł się leczyć. Jeśli chodzi o jakieś tam, że można jakieś pieniądze jeszcze uzyskać, będziemy się starać wszystko robić, żeby te pieniądze uzyskać. A często, gdy chodzi o jakieś duchowe sprawy, to tak zostawiamy to, a nie, to już później, to już nie teraz, a to jego sprawa, a to nie ma w nas tego dążenia właśnie tych ludzi. A słyszymy, że Jezus, widząc ich wiarę, najpierw odpuścił grzechy, później uzdrowił człowieka. Widząc ich wiarę, nasza wiara może też komuś dać zbawienie. I przede wszystkim widzimy, że Jezusowi chodzi o zbawienie, chodzi o odpuszczenie grzechów. Największą chorobą człowieka jest nie to, że ten człowiek był sparaliżowany, największą jego chorobą było to, że miał grzechy. Nie znamy historii życia tego człowieka, ale widzimy, że ten ciężar grzechów, Jezus mu odpuścił grzech. A później to uzdrowienie było jakby takim trochę dodatkowym, bo dla Jezusa najważniejsze jest nasze zbawienie i dla nas też powinno być najważniejsze nasze zbawienie. Nie tylko zdrowie, nie tylko pieniądze, nie tylko jakieś sprawy doczesne, ale przede wszystkim nasze zbawienie. I może być tak, że Jezus, widząc wiarę jednych ludzi, zbawi drugiego człowieka. Że czasem jest tak, że może ten człowiek nawet nie pójdzie do spowiedzi, nawet i nie, nie, nie nawróci się i, i umrze w grzechach, ale może modlitwa, to, że się bliscy modlili za niego. Mieliśmy teraz taki przypadek pogrzebu człowieka, który był daleko od Pana Boga, pogubił się w życiu, ale jego rodzice bardzo pobożni, zawsze się modlili za niego, zawsze przeżywali. Ja wierzę, że ich modlitwa będzie dla niego zbawieniem. Może właśnie jak już nie możemy fizycznie przyprowadzić, przynieść człowieka przed Jezusa, może właśnie modlitwa za tego człowieka, wytrwała modlitwa, niech się wspólnota modli, niech się rodzina modli, modlitwa za człowieka, który się gdzieś pogubił, odszedł od Pana Boga, i może ta modlitwa będzie dla niego zbawieniem.
Jeszcze jedna myśl. Siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w duszy, czemu on tak mówi? On bluźni. Kto może odpuszczać grzechy, jeśli nie Bóg sam jeden? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: czemu nurtują te myśli w waszych sercach? Cóż, cóż jest łatwiej powiedzieć do paralityka: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje łoże i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał, wziął zaraz swoje łoże i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. I oni, czytamy, ci uczeni w piśmie, myśleli w duszy. Nie mówili na głos tych słów, oni w duszy swojej myśleli, czemu on tak mówi, bluźni. A Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: czemu nurtują te myśli w waszych sercach? Jezus widzi nasze myśli, myśli, które nas nurtują, myśli, które mamy w swoich, w swoich sercach. To ważne, żeby to wiedzieć, jakie myśli nas, jakie myśli ciebie teraz nurtują. Może jest jakaś myśl, która jest jakaś, jakieś zdenerwowanie na kogoś, jakaś złość. Może jest jakaś chytrość, chęć jakiegoś nie, skłamania, oszukania. Może jakaś nieczysta myśl. Może coś nurtuje gdzieś tam, jest jakieś przeżywanie, wewnętrzne zmartwienie, coś nas nurtuje, nurtuje. Fajne to słowo tutaj jest, nurtują w waszych sercach. Czemu nurtują te myśli w waszych sercach? I teraz uświadomić sobie, zobaczyć same te myśli, to co w nas wewnątrz się dzieje, na zewnątrz tego nie widać, a w środku. I że Jezus widzi to, widzi te myśli. Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą. Jezus poznaje w swym duchu, że ty tak myślisz, że ja tak myślę. Zna myśli nasze i nie przechodzi obojętnie, a już myśli, tak niech sobie myśli, tylko pyta, czemu nurtują te myśli w waszych sercach? Czemu te myśli cię nurtują? Czemu masz w sercu takie myśli? Jezus zadaje nam pytanie, On widzi te myśli i, i próbuje się tego dotknąć, żeby nas z tych myśli uwolnić, uzdrowić. I co dalej? Jezus czyni cud, żeby uspokoić te myśli. Jezus czyni jakieś znaki, coś robi w naszym życiu i dzisiaj też Jezus dotknie się tych naszych myśli. Jezus będzie nas pytał, czemu te myśli nurtują. I Jezus będzie coś robił, żeby nam na te myśli odpowiedzieć i uspokoić. Oddajmy takie myśli Jezusowi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. I zapraszam u nas w naszym kościele, teraz w kilka dni pod rząd, Mamy taki festiwal bożonarodzeniowy, ponieważ tutaj przychodzą na te nasze koncerty nie tylko katolicy, są też i prawosławni, inni ludzie, którzy tutaj mieszkają. I to jest taka ewangelizacja, żeby zaprosić innych ludzi do naszego kościoła. Są piękne koncerty organowe i nie tylko organowe, inne instrumenty i, i śpiew. Na naszym kanale YouTube też są transmisje z tych koncertów, możecie sobie włączyć, posłuchać. Ale właśnie proszę też muzykantów, naszych muzyków, żeby, żeby coś zagrali specjalnie ze względu na to rozmyślanie, żeby na koniec tego rozmyślania był jakiś utwór właśnie wykonany tych muzyków. I proponuję teraz, posłuchajcie tego pięknego utworu.